Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Automation i beamng Drive. Dzisiaj w sumie wpadłem na pomysł, w sumie to ostatnio mi kumpel zasugerował, z racji, że zrobiłem Skietę trójkę, a ja ostatnio bardzo robiłem dużo fajnych dragsterów, to stwierdziłem, że zrobię sobie dragstera, ale żeby nie był taki pojebany, jak to wszyscy robią, że o, pięć tysięcy koni i robi kurwa siedem sekund na setę, to no, będę mądry i zrobię tylko dwa tysiące koni, myślę, bo nie będę używać żadnych sliderów plus piętnaście i tak dalej, tylko po prostu będę no, starać się na domyślnych wartościach robić. Czyli jedyne co przy was zrobię, to w sumie budę wybiorę. Nie mam pomysłu na budę, przyznam, ale myślę, żeby jakiegoś sedanika zrobić. O wagona. Nie, sedan coupé byłby dobry, bo potrzebuję dociążyć przód, więc wagon to może nie. Eee, a może jakiś Ewlowo? Nie no. Miałem pomysł, żeby zrobić jakiś przód napęd na dragi, żeby było jeszcze ciekawiej. No ale nie chcę kombinować za bardzo. Może taki naskarowy użyję dragi. Naskarowy napęd na tył. Nie wiem, co wy o tym myślicie, ale ja myślę, że to jest zajebisty pomysł. I obuduję koła wtedy może. Nie, dobra, co wam to? Eee, o, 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 do, na długą machę. Będzie dobry rozkład masy. Nie wiem, pierwszy raz widzę tą budowę. Dobra, biorę to. Eee, więc tak, nie będę używać sliderów e, quality, nie będę używać tych techowych. Wszystko zostaje w tym, co gra jest nam w stanie zaoferować w domyślnych wartościach, ponieważ, no mówię, nie chcę przesadnego samochodu robić, a wiem, że takie auto też się fajnie nie sprawują na dragach, bo nagle koła się odrywają, bo za dużo mocy czy coś. Dobra. Zrobię silnik jakiś. Myślę, że V dwanaście? Nie, V osiem zrobię na dragi. V osiem to taki fajny silnik. E, dobra. E, świetne to i pokażę wam, jak już zrobię. Dobra. Zrobiłem silnik. No, ma przejechać tylko milę, więc... Yy, no, powiem wam ciekawie, bo jakby mogę sobie zmniejszyć tam, nie wiem, o sto gram różnicy będzie, ale ma znaczenie? Nie ma. O, w sumie nie, dobra, teraz. Jak głupi jestem, <laughs> Jupi. Dobra, ale ma przejechać tylko milę. Tak jak mówiłem, trzymam się zera, żeby nie było. Nic nie ruszałem, zero sliderów. Eee, możecie sobie zobaczyć, jak stawiałem. sto sześć na osiemdziesiąt pięć. Nie zwiększałem szerokości. Eee, no, ogółem to tak wygląda. W razie co to sobie pauzujcie i patrzcie. Mogłem więcej newta wyciągnąć, ale ja wiem, że może być potem problem z startem. Więc dobra, to było wszystko. Jak se brzmi silnik, możemy posłuchać, ale i tak ja już wiem, że oj, będę zmniejszał ten, żeby był cichszy, bo będzie drzeć japę. Ale nie chciałem dawać tłumików żadnych. Robię tak. No głośno, no jak dam na zero wszystko, to... No dobra, tutaj nie słychać w tej grze, co nie? Ale jakby w beamng zobaczycie, o co mi chodzi. E, dobra. To jest mniejsza o to. E, więc mamy dwa tysiące koni, dwa tysiące jedenaście newtonometrów. Nazwę z tego standardowo, czyli V osiem, V osiem, sześć zero, T T, drag dwa tysiące, ona dwa tysiące go nazwę. Eee, a właśnie, Newton z dużej. Eee, no dobra. Mamy sobie nazwany silnik, mamy tą budę. E, silnik będzie z przodu. Ja nie wiem, jak to się w ogóle zmieściło z przodu. W sumie sześciolitrowy silnik to jest duży. Dobra, nie ma silnika po prostu z przodu. E, zastanawiałem się w sumie nad tym jednak, czy chcę tył napęd na pewno. W sumie dam czterobud, bo no jednak dużo mocy dałem. To w sumie z tysiąc koni bym musiał, czy tam tysiąc pięćset zrobić, żeby był napęd na tył. O kurwa. No ale dobra, zachowamy jedno. Sekwa, jak najmniej masy. Ja wiem, że z trzysta pięćdziesiąt to więcej nie pojedzie. E, biegi poustawiam pewnie, ale jedynkę chcę krótszą, żeby nie było laga na starcie. O, spread jakiś tam ustawiony, klacz bardziej na tył, żeby ruszał. Radial, dragowe opony. Eee, wykorzystam triki związane z szerokością, znaczy no, tego jak jest rozstaw kół, bo jednak eee, nie chcę robić dokładek, ja chciałbym, żeby to, to było jak najbardziej minimalistyczne eee, i też żeby ładne było.
To w sumie tył to ma ładny nawet. Mogę tył podnieść? Nie da się tył podnieść. Tutaj zmieniam, ale... A, dobra, jest bardziej wypukły. Dobra, to mniejsza o to. Eee, coś tam pokombinuję. A, tylko jeszcze przy was przyklikam, żeby było. Eee, stylowe e, koła, ka, kurwa, felgi biorę. <laughs> Przepraszam za wyrażenie, ale no. Tam jestem i burek w domu. E, cztery takie same kapcie, dwadzieścia milimetrów. Myślę, że zostawię. A czy dwadzieścia cali felga. Jak najlżejsze hamulce, jakie chcemy, jakby my potrzebujemy jak najmniejszą masę w tym samochodzie. E, flow optimized, cooling najmniejszy, to ma dosłownie tylko mile przejechać, taki jest plan. Jedno siedzisko, basic interior. Chcemy. Eee, to jest najlżejsze i jest sportowe, więc to wezmę. Wezmę T C A B S, ale T C będę w razie co wyłączać. Najmniejszy, najmniejszą masę, tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć kilogramów. Nice! Yy, zawieszenie standardowe, semi-active, active, nie active. Jak zastanawiam się, czy nie chcę, aby... O, semi-active wezmę. Jeżeli to mi odejmie kilogramów, to biorę Twin Tuba. Nie, nie odejmie. A jak wezmę pasywa, zdejmie mi kilogramów? Nie, zdejmie. No dobra, potrzebuję sway bar do ruszenia. Dobra. Pracuję nad wyglądem samochodu, więc zrobię magiczne cięcie. No i zobaczcie, raczej gotowy produkt, tylko że niestety w trakcie nagrywek będę musiał wyjść. No ale wiadomo, co was to obchodzi, no w zasadzie to ja wyjdę, załatwię swoje i wrócę. Chyba że mikrolongitudinal się da. Może nie da. Znaczy, ja? Jest, dobra, mieści się. Może nie wszystko stracone, będzie lżejszy. Kurwa, teraz na tyle ma sześćdziesiąt sześć procent. Co jest? Gdzie ten silnik jest? O kurwa, dobra, to ja wnętrze nie buduję nawet. <laughs> O ja pierdzielę, ciekawe. Tam na front teraz? O! I teraz mam fajny rozkład masy. Dobra, cofam to, jednak zostajemy przy tym pro projekcie. Ten projekt jednak może być mega fajny.
No i jestem, zrobiłem sobie samochodzik i myślę, prosty w konstrukcji, to jakieś skrzydłem po prostu do wizerunku jakieś małe, żeby były. Musiałem dodać trochę docisku. Mogłem, chciałem bez spoilerów. Samo z przodu dodałem, ale tylko dlatego, żeby aerodynamikę zrobić, żeby nie było uplift z przodu. Nawet nie wiem, o co chodzi, ale z tyłu, z tyłu się zwiększył docisk. Tak parę razy. C B S, wtedy wiadomo, szybciej pojedzie. Im mniejsze te wartości, tym lepiej w sumie. Eee... <coughs> Jeszcze no? Dobra. Yy, no to pokażę statyki. Yy, silniku nic nie zmieniałem, jedyne co zrobiłem w silniku, to go przyciszyłem, ponieważ był za głośny. Dałem minus pięć dziesiątych i minus pięć dziesiątych. Myślę, że to spoko wartości. W ogóle ja już wam powiem, przejechałem się parę razy, bo go chciałem dopracować i no fajnie się prowadzi. Buda to samo zostało. Ogarnąłem, że w ogóle tył napęd był i co najlepsze tym, tym, tym tył napędem to on się zajebiście prowadzi, jakby na koło staje na każdej nawierzchni. E, jedna rzecz, jaką zauważyłem, to niestety te... Dałem sobie takie kolorowe na chuj kurde światła w samochodzie dragowym, tak samo z tyłu. I niestety dałem sobie taki kameleon, w sumie zajebiście dałem, nie wiem czy to kameleon można nazwać, ale no, no nie przekłada, nie przerzucam się do beamng, więc trochę szkoda. No i ten kolor jest taki trochę inny w beamng, ale no yy, wiadomo, z przodu nie ma grilla, to jest sztuczny, tutaj też sztuczny wlot, z racji, no bo jednak z tyłu silnik jest, więc po co z przodu? Yy, no wnętrza nie robiłem, ale to dlatego, że no, silnik praktycznie jest w środku kabiny, można powiedzieć, więc yy, <laughs> ciężko by było zrobić cokolwiek. Jakby nie wiem, jak to by miał usiąść. Jakiś tam wlocik, takie minimalne lusterka, w zasadzie to kamery, ale mogą robić za skrzydła dla stabilności. Wlocik to w sumie jest. Tył, myślę tył, że fajny wyszedł nawet. To jest okej. E, no, trochę nie najładniejszy, ale taki prostota w budowie. Podoba mi się ta konstrukcja, od boku on super wygląda. E, więc dobra, przeklikam, żebyście sobie zobaczyli. Dałem sobie pięciostopniową e, dla beki. No bo zauważyłem, że to auto potrafi pięćset na godzinę pojechać. Więc e, piątka to jest po prostu nadbieg. Na czwórce kończy draga. E, opon nie zmieniałem, radial drag, a właśnie, jest tył napęd, o tym o czym mówiłem, sekwa. Myślałem nad dual clutchem, ale no dociąża i wcale e, nie zyskuje nic na dragu, bo właśnie masę zyskuje, a no niby szybciej zmienia biegi, ale trasę w ogólnym rozrachunku. Najlżejsze hamulce, najmniejsze, największą siłę im dałem. Wiadomo, bez suwaków na plus jakichkolwiek dałem. W sensie w quality. No skrzydło to już pokazywałem. Wnętrze tak samo basic, basic, na maksa na przód. T C dałem, ale w sumie tylko dla beki. Dać tylko po prostu A B S. To nie ma znaczenia. Tak i tak mieli. W ogóle tani wyszedł. Chociaż droższy od G T trójki. Ale no.
E, tutaj oszczędziłem jak najwięcej masy, ile się da, czyli dałem standard, semi-dampers, bo ponieważ nieważne jakie dampery damy, tyle samo waży, no i sway bary. No to dałem pasywne, bo najmniej ważą w zasadzie. No ja przeklikałem i sprawdziłem wszystkie opcje. E, o, tak powinno być. Twarde zawieszenie, no ale no co, no ma tylko pojechać prosto. E, tylko z tyłu dampery trochę miększe, ale po to, żeby wbijało go w ziemię na starcie. Żeby miał gripa, a nie żeby nagle stawał na koło i flipa robił. Więc no, nazwę sobie jakąś taką w sumie badziewną wymyśliłem. Nazwa B W T, no bo... No bo wszystkie, które będą na YouTube, będą miały B W T nazwę. E, tego nawet nie sprawdzam. E, gra nam mówi w ogóle, że on setę robi w jeden dziewięć, ale ja wiem, że robi szybciej. Więc dobra, no e, nie przedłużałem. A, jeszcze no, waży tysiąc czterdzieści dwa. No, fuel economy tam chuj, kogo, kogo, kogo to obchodzi. No i rozkład mas jest trochę taki badziewny, pięćdziesiąt siedem na, e, czterdzieści trzy na pięćdziesiąt siedem. A wolałbym, żeby z tyłu było pięćdziesiąt cztery, a z przodu czterdzieści sześć, wtedy nie unosiłby się przód. Fajnie by jechał. Więc dobra, zapiszę go, wyeksportuję do beamng i pokażę, co on potrafi. Dobra, jesteśmy sobie na mapie e, tej amerykańskiej. Miałem problem trochę z załadowaniem gry. No i mogę pokazać, bo to auto, no... <laughs> Problemy to ma tylko ze stabilnością na starcie, ale jest potężne. Nie jest najszybsze, ale myślę, że fajnie wyszedł w prostocie. Jakby dało się zrobić dużo szybszy samochód z napędem na tył. Eee, a trzeba byłoby inną budę dać tak, żeby pięćdziesiąt procent było około na przodzie, nawet więcej myślę. Ale no, o czym ja mówiłem, to auto wszędzie na koło staje, więc no. No, aktualizacja z dragowymi oponami, w ogóle slickami to coś super. I zaraz pokażę, jak e, draga jadę. Właśnie z racji, że hamulców nie ulepszam, to trochę kicha jest. Ale o, przez to, że są dragowe opony, to to auto w ogóle nie prowadzi się. Aczkolwiek jak dałem slicki, była podobna sytuacja, no bo w ogóle docisku nie ma. Więc ciężko będzie pojechać y, lapa, ale spróbuję. Przynajmniej na tym torze, bo na Automation Tracku nie byłem w stanie. Za dużo szybkich zakrętów. Dobra, wybrałem sobie jako przeciwnika. O kurde, załadowywało. E, to auto, które jest wbudowane w, w beamng. Ups. Raz. <laughs> Problemy. No przycisnąłem go, a słyszycie, głośny jest dalej.
Ups. Słaby start zrobiłem. O, pff. Dobra, nie, z reset. <laughs> E, fail. No właśnie, problem to auto ma, że ma duży rozkład masy na tył i nie da się już bardziej na przód dać. Jakbym dał silnik z przodu, to za to by nie miał gripa przy starcie. Więc no, to jest za coś niestety. Chujowy rozkład masy byłby jaki tam sześćdziesiąt procent na przodzie. Ale fajnie wstaje na koło. No tylko, że problem jest taki, o siedem trzy, ale jak samemu próbowałem, to siedem zero to był najlepszy. Tylko spoko, wyszło, bo w sumie nie ma jakoś mega dużo mocy, ma napęd na tył i jeszcze wheelie robi. siedem sekund, no nie jest zły czas, no może nie jest wybitny, ale fajny wyszedł, mi się wydaje. Jeszcze dobra, raz spróbuję was i pójdę na tego lapa tutaj, co jest zrobionego. O, teraz lepiej jest. No, siedem zero. Jakby da się. O. <laughs> Issue breaks. Jest dobra. Drag zaliczony. Na tamtej gridowej mapie miałem rekord y, pięć coś. Eee, no ale tam zrobiłem po prostu tego elektryka, co da się w automation zrobić. No, nie, nie takie najciekawsze. Nie wiem, czemu nie mogę się przetransportować. Dobra, to jadę sobie tam. Ale już tego nie będę wam pokazywał. Dobra, nieważne. Eee, bieg wsteczny, tak? I... A, dobra. Jedno okrążenie, bo wątpię, że więcej zrobię. Eee, no ale statystyki nie ma co wyświetlać tam. Jak będzie materiał, myślę, pocięty bardzo mocno. Po wyścigu, więc... No. Problemy tego samochodu. Hamulce i skręcanie. Właśnie dlatego nie chciałem na Automation Tracka iść. Bo on to normalnie power slide wali. Ale da się. Jakby teraz jak się staram, to wychodzi. Przykro mi, jeżeli tam przycina nagrywkę. Ale o! Właśnie o tym mówię. Auto nie lubi zakrętów. Yeah.
Dobra, teraz może wyjść, mam nadzieję. <laughs> Ale ciężary są tym autem. Nie inwestowałem w hamulce, ponieważ chciałem, żeby jak najlżejszy był. No jakbym w sumie ten jeden bieg mniej dał, to może byłoby lepiej, bo niedociążony byłby tak tył, to może bym zszedł poniżej siedmiu sekund. Ogółem mi się udało teraz zrobić, ale potem coś zjebałem z ustawieniami samochodu. Więc no. Bo trochę dużo prób robiłem. No kurna, hamuj, hamuj. O, na styk. Nie właśnie, on się jakoś tak dziwnie wyeksportował. Tak, nie wydaje się taki lśniący, a mam najwyższe detale bodajże odpalone. Jeszcze sprawdzę, ale raczej na pewno mam najwyższe odpalone. Postaram się, żeby to dobrze wyglądało, jak najlepiej się da. O kurwa. Nie, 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 nie. Śmieszne, bo zrobiłem lepszy czas niż tamtą G T trójką. A nie miałem hamulcy i nie miałem gripa w zakrętach. Dobra. Widziałem, że tak robią youtuberzy. <clears throat> Jupiterowie tak zwani. Czyli... E, ups, zgasiłem go, nie taki był problem. E, sprawdzę od zera do sety. No i hamowanie od stu do zera, a potem pojadę na V-Maxa, bo, ale wiem, że w stanie jest dużo pojechać. No od stówy do zera półtorej sekundy. Nie jest najlepszy start, spróbuję jeszcze raz. Może to tutaj, jakoś tak specyficznie. Wczoraj zrobiłem jeden trzy nawet. Nie, jeden pięć, dobra, czyli jeden pięć do setki załóżmy. Dobra, no i teraz hamowanie. dwadzieścia pięć metrów. Od stu pięciu w zasadzie. Używając hamulca, a bez hamulca ręcznego.
dwadzieścia dwa metry, czyli przyspiesza w półtorej sekundy i potrzebuje na to dwadzieścia metrów, na dwadzieścia jeden, a od stu do zera hamuje w dwadzieścia dwa metry i w jeden przecinek dziewięć sekundy, więc solidnie. Dobra, to teraz tak sprawdzając V-Maxa. Bo to śmieszne jest, jakie, jak on ma turbo dziurę. On tak se jedzie i nagle przyspiesza tak coraz mocniej. Znaczy, no teraz akurat słabo to pokazałem. Ale dobra, mniejsza o to. Coś tam się nieco się rozpędza, bym powiedział. Niby pięćset ustawiłem w automation, ale widać jak to działa. E, jak... E... O właśnie, o tym chciałem powiedzieć, że jak osiągniemy max obroty, to nagle on zwalnia, więc trzeba odpuszczać gaz potem. Więc pięćset trzydzieści według airspeeda i pięćset sześćdziesiąt według obrotomierza. pięćset czterdzieści. Sprawdzam jeszcze, może poprawię to jeszcze. pięćset pięćdziesiąt? Nie, pięćset czterdzieści pięć to jest max. No i hamulce na, na maksa. Jakby od <laughs> pięciuset paru do zera to jest kurde półtora kilometra chyba. Ja cały czas hamulec mam i ręczny. No nie, kilometr. Więc, więc od, <laughs> od prędkości maksymalnej, czyli pięćset kilometrów na godzinę wyszło nam kilometr ledwo ponad, więc no. Tak się auto prezentuje. Nie wiem, czy dół pokazywałem, więc obrót tego. Podłogę też zrobiłem. Właśnie, zapomniałem o tym powiedzieć. Więc no, autko wyszło fajne. Tylko się nie prowadzi. O, jeszcze pokażę, o co mi chodzi, że z dużymi prędkościami, co trzeba uważać. Bo dlatego, z-, dlaczego zwalniałem. Bo jak mocniej się skręci, to on się wywala po prostu, bo ma takie opony. I coś dziwnego się dzieje nagle na ekranie. Ale ląduje na koła zawsze. Jak to moje samochody. No, czterośladowiec. No dobra. To jeszcze przydałoby się go o coś rozwalić. Mam genialny plan. I pełna pizda i w rampę tamtą celuję. Nie wiem tylko, czy trafię. Nie. Ale trafię w inną. No, model zniszczeń w auto z Automation mógłby być trochę lepszy.
Ale i tak jest solidnie. <laughs> Się pozginął. Yy, więc no, to mogę powiedzieć. Tam, dzięki za oglądanie. Daj komentarz, co byś chciał zobaczyć. Zapraszam na mojego Twitcha, gdzie streamy są cztery pięć razy w tygodniu. Nie pamiętam nigdy. Więc no, trzymaj ta się cieplutko. I na razie. One zawsze lądują na kołach.